Uwaga! Obejrzyj cały materiał, aby mieć pełen pogląd na moje zdanie. Słuchaj uważnie, nie wyciągaj zdania z kontekstu. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Call of Duty Vanguard Alpha, zamknięta dla posiadaczy konsoli PlayStation, zarówno PlayStation cztery, na której ja grałem, jak i PlayStation pięć, już jest dostępna. Przez cały weekend możemy pogrywać sobie w tą zamkniętą wersję nowego Call of Duty, a w dzisiejszym materiale postanowiłem opowiedzieć Wam o swoich wrażeniach. Oczywiście będą to wrażenia raczej kodowego laika niż jakiegoś wielkiego entuzjasty, natomiast postaram się Wam szczerze i bezpośrednio, bez żadnego zbędnego w cudzysłowie pieprzenia, po prostu powiedzieć, jak odbieram, jak mi się w to nowe Call of Duty gra, bo wiem, że chociażby po ostatnim poście na karcie społeczności, który był w temacie Vanguarda, było bardzo gorąco. Łapka w górę, jeżeli materiał się spodobał, łapka w dół, jeżeli nie. Zachęcam Was w komentarzach, dajcie mi znać, jeżeli graliście w Alfę, co myślicie o tej nowej serii, a jeżeli graliście w samą grę, koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jak Wam się grało. A teraz zapraszam. Na sam początek trochę informacji wstępnych. W Alfie Vanguard mieliśmy do wyboru jeden tryb gry. I na pewno w becie będzie ich więcej. Moi drodzy, był to taki drużynowy team deathmatch. Generalnie jest osiem zespołów. W każdym zespole po dwie osoby, czyli mamy osiem dwuosobowych drużyn i później każda z każdą rywalizuje w formie turniejowej, mając ogólnie dwanaście żyć w zespole. Czyli jeżeli kogoś zastrzelicie, tamtej drużynie ubywa jedno życie. Jeżeli ktoś was zastrzeli trzy razy w ciągu danej rundy, to z waszej ogólnej puli znikają trzy życia. Walczymy z różnymi drużynami, które są losowane przez komputer, a w międzyczasie pomiędzy tymi rundami, które rozgrywamy, jest faza tak zwanych zakupów, czyli możemy zakupić różnego rodzaju perki, bronie. W trakcie rozgrywki zbieramy również pieniądze, które leżą na ziemi, tokeny życia, po to na przykład pieniądze, aby móc polepszać swój karabin, tak jak chociażby widzicie na przykładzie tego klipu, czyli Thompsona, który może mieć na przykład kolimator i tak, ci, którzy narzekali na niepoprawność w Battlefieldzie pięć względem kolimatorów, myślę, że tutaj też powinni narzekać tym bardziej pod względem niepoprawności w Call of Duty Vanguard, bo nawet gdzieś tam mignęło mi w pewnym momencie chwyt pochylony na Thompsonie. Ciekawostka. Ja osobiście nie jestem żadnym historycznym poprawnościowcem, nie przeszkadzało mi to w piątce, nie przeszkadza mi to w Vanguardzie, natomiast zwracam wam uwagę na taką małą rzecz, bo cały system, ten Gunsmith, czyli tej możliwości rozbudowy broni, w Call of Duty Vanguard powróci, tak jak był chociażby w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, więc tych możliwości dostosowywania broni, kustomizacji z angielskiego będzie bardzo dużo. A czy będzie to zgodne z tym, co było w historii? Wątpię. Ale czy to przeszkadza? Już sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. W kwestii natomiast moich wrażeń, bo czym będzie w ogóle Call of Duty Vanguard, powiem wam później. Wydaje mi się, że wszyscy jesteście ciekawi, jak mi się grało, jakie mam zdanie w tym temacie.
I moi drodzy, dla mnie Call of Duty Vanguard w przypadku multika, tej alfy stricte, przypominam, że to alfa, więc graficznie tutaj w ogóle nie biorę pod uwagę tego, co widzę.
Że drużyna pies? Gdzie są ci?
Jeżeli miałbym mówić, jak wygląda grafika, to wygląda biednie, ale tak samo biednie wygląda grafika w alfie Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, więc tutaj wydaje mi się, że to w ogóle jest nieporównywalne. Jeżeli chodzi o audio, które wydaje mi się, że się nie zmieni, no to audio w moim odczuciu brzmi średnio, brzmi dosyć słabo.
Ty, to to wygrywamy to, nie? Wygrywamy to, kuźwa.
Karabiny brzmią tak cicho, troszkę jak kapiszony, takie wypłowiałe nawet kapiszony, więc w tym aspekcie dosyć długo musiałem się przyzwyczajać do w ogóle tego, jak dana broń brzmi. Natomiast sam gameplay, szanowni państwo, no, Call of Duty Warzone, jak dla mnie Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, praktycznie w niewielu aspektach na moje oko to się wszystko różni.
Ale weźmy se bombę.
Jeżeli chodzi o takie typowe Call of Duty'owe bieganie, strzelanie, recoil broni i tak dalej, no to wydaje mi się, że niczego nowego tutaj nie odkryliśmy. Jest to praktycznie ten sam Call of Duty, który znamy od lat. Natomiast mówię tutaj o jakimś recoilu, podrzucie, o tym zachowaniu broni, bo byłem dosyć mocno zaskoczony faktem, że okej, jest to Call of Duty, które powstaje na silniku Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, na silniku Warzone, bo też musimy oczywiście brać pod uwagę, że teraz ten Warzone jest takim głównym koniem napędowym, że wokół Warzone'a wszystko będzie budowane tak długo, jak ten Warzone będzie po prostu generował przychody, jak będzie w dalszym ciągu popularny, chociaż teraz też wiemy, że ludzie z Warzone'a przechodzą troszkę na Apex Legends, stąd też zapowiedź zupełnie nowego anti-cheatu, gdy też Vanguard wejdzie.
Tam tu go. Kuźwa, wiedziałem. Wiedziałem. Cio.
Musimy pamiętać o tym, że to Warzone będzie tym najbardziej definiowalnym multiplayerem dla firmy. Natomiast w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście te karabiny były o wiele żywsze, zachowywały się zupełnie inaczej. Takie ja mam odczucie w porównaniu do tego, jak widzę to w Vanguard.
Gdzie on jest?
Były bardziej żywe, było ciężej je okiełznać.
O Boże.
Dźwięk w samym Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście moim zdaniem stał na zupełnie innym poziomie. Jeżeli jest to kwestia alfy, ok, może się to zmieni, natomiast w tym wypadku oceniam to, co dostałem i też możecie powiedzieć, że powinienem równie dobrze ocenić alfę Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa w taki sposób, z tym, że mimo tego, że wyciekły gdzieś te gameplaye Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, to teoretycznie nie powinny, bo nie była to otwarta alfa w żadnej mierze do grania ani do oceniania.
No, moja ulubiona mapa.
Tutaj jednak deweloperzy zdecydowali się na to, aby tą alfę otworzyć, czyli można generalnie mówić to, co widać, a widać i słychać tak, jak widzicie i słyszycie. Wow! Jeżeli chodzi o ten konkretny tryb, to przypomina mi to troszkę Gułag dwa zero.
No gdzie oni są?
Fajnie widzieć gdzieś w przerwach, jak inne pary ze sobą walczą, bo jest to do zauważenia. I generalnie powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że w takiej formie turniejowej, czy nawet grania z widzami, jest to przyjemny dodatek. Nie ukrywam, że ten tryb dwa na dwa w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście Był dla mnie atrakcyjniejszy, grało mi się fajniej, ale to też wynika bezpośrednio z tego, że całe to Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, przez to w jakich czasach było, czyli w czasach współczesnych, jest dla mnie po prostu dziesięć razy bardziej atrakcyjne niż kolejna drugowojenna gra, bo doskonale mnie znacie, że ja za tymi drugowojennymi grami jakoś mega, mega po prostu nie przepadam.
Zniszczyliśmy drużynę pies.
Stąd też od razu Call of Duty Vanguard nie jest dla mnie tytułem mega, mega atrakcyjnym. Natomiast sam tryb ma w sobie coś ciekawego, nie stanowi czegoś mega, mega unikalnego. No i też tej kamperki, która dla wielu jest dosyć istotna, czasami potrafi być naprawdę, naprawdę dużo, ale to też zależy od ludzi, jakich się spotka w waszym zespole, czy też w zespole przeciwnym. Tryb ten zresztą i tak nie będzie czymś głównym, bo tak jak już mówiłem, głównie tutaj mamy na myśli Warzone, ale warto wspomnieć, że sam Vanguard na samym początku będzie miał dwadzieścia map do wyboru, jeżeli chodzi o multi. Oczywiście typowo kodowe mapy, więc stosunkowo małe, natomiast e-sportowo również najnowsze Call of Duty ma mieć podobno dużo do powiedzenia. Warto też zaznaczyć, że skill-based matchmaking na podstawie przecieków i różnych informacji ma do Vanguard powrócić w takim wymiarze, jaki był w Call of Duty Cold War. Czy to dobrze, czy to źle? Mnie osobiście nie zachęca to do gry w ogóle, ale z wami może być inaczej. Moje odczucia w stosunku do Vanguard po pograniu w Alfę są stricte ambiwalentne.
I tam się tak szerzy.
Z jednej strony naprawdę nie jestem zainteresowany niczym konkretnym, co daje mi Vanguard, bo wszystko to praktycznie widziałem już w innych kodach, czy też w innych F P S-ach. Czuję w niektórych momentach, że robimy pewien krok do tyłu, na przykład w porównaniu do Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, które bardzo mi się podobało przecież i mówię tutaj stricte o samym multiku nawet, przynajmniej na początku, gdy nie było jeszcze jakichś udziwnień dodawanych w postaci przeróżnych skinów i tak dalej. A z drugiej strony, no, gdy trafi się fajny gościu w drużynie i gdy ma się fajnego streaka i te fragi lecą jeden po drugim, gra jest szybka, jak to każdy praktycznie kod, no to gra się przyjemnie. Problem, albo w sumie nie problem, bo to nie jest żaden problem, w moim przypadku jest taki, że więcej jest tych bardziej obojętnych po prostu momentów niż jakichkolwiek takich, które jakieś we mnie emocje budzą, nawet te negatywne, a w wielu aspektach taka czysta obojętność na to, co widzimy, jest bardzo często nawet gorsza od tej negatywnej reakcji. Osobiście na multi w Vanguard się na dziewięćdziesiąt pięć przecinek trzy procent nie skuszę, głównie z uwagi na drugowojenny charakter. Pewnie gdzieś tam sobie zerknę na kampanię single player, bo ta ma opowiadać historię specjalnej jednostki na czterech różnych frontach drugiej wojny światowej.
W przypadku kampanii dla pojedynczego gracza te kody od lat stoją na bardzo dobrym, przyzwoitym poziomie. Dlatego pod tym względem kod mnie pewnie zainteresuje. Natomiast samo multi, po tym co widzę w Alfie, jest w wielu aspektach dla mnie jako dla gracza Call of Duty amatora, zwykłego takiego maciusia kodowego, po prostu mało interesujące. I to wcale nie jest tak, że ja jestem uprzedzony do Call of Duty, jeśli ktoś ma mi zamiar coś takiego zarzucić w tym momencie. Modern Warfare było dla mnie fantastyczne, byłem zachwycony tym tytułem i nawet w pewnym momencie również na YouTubka przecież multi nagrywałem, czy to z Gamescomu, z pierwszych pokazów, czy później po samej premierze. Także moi drodzy, no dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Mam nadzieję, że jakaś fajna dyskusja się tam rozpęta. Oczywiście wszystko w ramach tak zwanej netykiety. Ja jestem starym człowiekiem. Kiedyś lata temu, jak internet dopiero wchodził pod strzechy, było coś takiego jak zachowanie zgodne z netykietą. Dlatego proszę zachowywać się zgodnie z netykietą. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.
Spoko.